A co powiesz na taki makijaż oka? Chciałabyś się go nauczyć? Zapraszam!
Matowy beżowy cień nakładam dużym pędzelkiem na całą powiekę. Następnie zmieniam pędzelek na małą kuleczkę i śliwkowym cieniem zaznaczam zewnętrzny kącik, skupiając jego pigment w kształcie litery C. Na początku wykonuję głównie ruchy wklepujące, aby uzyskać satysfakcjonujący mnie kolor. To samo robię na dolnej powiece do połowy oka i powracając do poprzedniego pędzelka, ale do jaśniejszego cienia, blenduję załamania i granice. Rozcieram pędzelkiem delikatnie, masując granice, dzięki temu te cienie po prostu mieszają się jak masełko. Diamentowy błysk na powiekę i teraz czas na nałożenie konturówki na górną linię wodną oka i tuszu do rzęs. Ten duet do ust pasuje idealnie do cieni, prawda? Daj znać w komentarzu, jak podoba Ci się makijaż i zaobserwuj mnie po więcej makijażowych wskazówek.